Raz. Dobra, dzień dobry. Dzień dobry, moi drodzy. Wiem, że przyszliście na zupełnie co innego, a ja jestem z przypadku, dlatego będę mówił z głowy, czyli z niczego. Ale skoro tu już zostaliście, a pewnie tutaj kolega wam powiedział, co ja mogę opowiedzieć, no to mam nadzieję, że was troszeczkę to zainteresuje, bo nie będzie o Japonii, nie, nie będzie o Japonii, nie będzie o Godzilli, będzie o Słowianach, czyli tutaj to, co robimy tu i teraz, i będzie o demonach. Bo na tym się znam, przynajmniej tak mi się wydaje, więc mogę wam troszeczkę poopowiadać. Yy, swoją drogą, ja prelekcję będę miał swoją jutro yy, o właśnie słowiańskiej wierze, czyli co nam zostało z wiary przodków, także zapraszam serdecznie. Jeżeli dzisiaj to, co troszeczkę sobie poopowiadamy, długo nie będzie, także mam nadzieję, że was nie zanudzę, szczególnie tych, co jednak wolą Japonię niż słowiańszczyznę, ale może, może jakoś nam sobie uda, uda nam się dzisiaj dogadać. Moi drodzy, jedna tylko moja prośba. Z uwagi, że... O, widzicie, jeszcze muszę trochę odetchnąć. Z uwagi na to, że jestem w zastępstwie, ale w ogóle, jeżeli jestem na prelekcjach, to, to mam taką ogromną prośbę. Jeżeli was to zainteresuje, jeżeli będziecie chcieli zadać pytanie, jeżeli chcecie podyskutować zupełnie o czym innym niż będę mówił, to bardzo proszę, dajcie mi znać. Dobrze? Pytania, coś tam. Ja chciałbym być tutaj dla was, a nie, że wy dla mnie jesteście, tylko chciałbym wam coś opowiedzieć ciekawego, żebyście z tego coś wynieśli. Moi drodzy, dobrze, to zacznijmy w takim razie, bo szybciutko musimy o tych potworach naszych słowiańskich. Będę trochę mówił o potworach, trochę wymiennie stwory. Nie lubię słowa demony. Z jednego powodu jest to słowo pochodzące z greki, więc tak jakoś mi mało słowiańsko ono brzmi, stąd ja raczej mówię o stworach. I może najpierw zacznijmy od tej strony troszeczkę naukowej. Gdzie tych, gdzie tej wiedzy szukać, jeżeli byście chcieli sobie grzebnąć od strony rzeczywiście naukowej czy popularno-naukowej, jeżeli chodzi o naszą demonologię? Dwa nazwiska. I mówiąc szczerze, jeżeli chodzi o pracę tych dwóch e, naukowców, nic lepszego wcześniej, nic lepszego później e, raczej nie powstało. Czyli Bogdan Baranowski i Leonard Pełka. Szczególnie Leonard Pełka, Polska demonologia ludowa, naprawdę nie dość, że przystępnie, to jeszcze w bardzo ciekawy sposób wytłumaczone i przedstawiony ten świat demoniczny, no, już mi się to stworowy może bardziej tak, ten świat stworów i e, słowiańskich bytów ponadnaturalnych, może tak. Tam możemy szukać.
Leonard Pełka, jeżeli ktoś chciałby sobie zapisać, jak koleżanka, to tutaj, szczególnie jego praca Polska demonologia ludowa i Bogdan Baranowski, i tutaj z kolei szczególnie w kręgu upiorów i wilkołaków. O, i to są dwie pozycje, które trzeba rzeczywiście sobie znać, przeczytać, jeżeli chce się y, troszkę wiedzieć na temat tych naszych y, słowiańskich stworów. Oczywiście sytuacja jest o tyle skomplikowana, że jeżeli chodzi o system wierzeń, czy o system mitologiczny naszych słowiańskich przodków, no to trochę mamy y, utrudnione zadanie, bo to z różnych źródeł trzeba sobie wyciągać i, yy, i nie jest to łatwa praca, bardzo żmudna. Ale o tym będę w niedzielę opowiadał, więc kto chce, to serdecznie zapraszam. Ale jeżeli chodzi o tę warstwę właśnie bytów ponadnaturalnych, tych stworów łamane przez demony, tych yy, dziwnych historii, które się z tym wiążą, no to bardzo, bardzo dużo tego rodzaju postaci zostało w naszym folklorze, w naszej tradycji ludowej, w naszej wierze takiej żywej, jakby pierwotnej naszych przodków, nawet naszych babć, prababć czy dziadków i pradziadków. Spróbuję wam to niedługo udowodnić. Najpierw może zapytam, moi drodzy, skoro już jesteśmy przy tych stworach, który to stwór, waszym zdaniem, spróbuję was trochę wyciągnąć, waszym zdaniem zrobił największą karierę światową, bo jest jeden taki.
Wampir.
Brawo, dokładnie tak, wampir. No, wampir w zasadzie jest znany na całym świecie. Oczywiście jest tak, że na całym świecie są postacie, które gdzieś tam możemy utożsamiać z naszym wampirem. Ale jeżeli chodzi o samą postać wampira i samą nazwę wampira, no to jakby to ta nazwa czysto słowiańska przykrywa nam te postaci, które gdzieś tam i w Japonii, i na Filipinach, i w Ameryce Południowej się pojawiły, pojawiały podobne, tak? Jakiś nieumarły, czy też wstający z grobu, krew pije, żeby jakby egzystować, egzystować w świecie. Takie postacie pojawiały się w zasadzie na każdym, w każdym miejscu naszego globu, ale to wampir, czy nazwa wampir zrobiła największą karierę, jeżeli chodzi o kwestię słowiańskiego stwora na świecie.
No i skąd ten wampir? Yy, nazwy są różne i teraz zobaczycie, że akurat przy, na przykładzie takiego wampira, czy też innych również stworów, ale, ale to za chwilę, problem jest tego rodzaju, że w różnych częściach słowiańszczyzny, nawet w różnych częściach Polski, te postacie wampiryczne troszeczkę się tak ze sobą nazewniczo i funkcjonalnie troszeczkę nam się zlewają. Taki wampir to niektórzy uważają, że w ogóle to, to, to słowo wampir powstało ze słowa upiór, czy też upir, czy też upierci. O, już macie na przykład. Mamy upiora i już mamy trzy nazwy. Upierci na przykład na wschodzie słowiańszczyzny, upiór gdzieś powiedzmy tutaj na środku, a gdzieś tam w jakiejś takiej tradycji jeszcze upyr. No i podobno tenże wampir pochodzi właśnie z tego, z tego źródła, upiór. Chociaż no, ja troszeczkę może, sama nazwa może tak, ale jakby upiór troszeczkę co innego, a wampir jednak troszeczkę co innego. Może będzie czas jeszcze sobie jakieś tam różnice yy, omówić. Wampir, czyli rzeczywiście to krwiopijca, powstały z grobu. Oczywiście później gdzieś tam nawarstwiały się przeróżne yy, nakładki na tego naszego wampira. Bo jeżeli gdzieś tam już sięgniemy do, yy, do praźródeł, tak to nazwijmy, tej postaci, no to rzeczywiście zobaczymy postać, która bardzo często yy, była jak za życia czymś dziwnym, czy kimś dziwnym raczej, przepraszam. Miała nienaturalnie wystające zęby na przykład też, ale nie, nienaturalna była w ogóle sama w sobie. Miała coś dziwnego w sobie. Były to też postacie, które często chorowały na dziwne, nieznane wówczas, dla nas znane, wówczas nieznane choroby. Były nienaturalnie na przykład blade, tak? Albo yy, na skutek jakichś tam zachorowań występowały chociażby jakieś widoczne oznaki tego, tejże choroby, która, jak mówię, była nieznana i była to tłumaczona jako coś nienaturalnego, a po śmierci takiego człowieka nagle on nam z grobu wstawał i czynił to, co czynił na świecie. I moi drodzy, taką podobną właśnie kreaturą jest tenże upiór, tylko upiora bardziej nasi przodkowie też czasami wywlekali z grobu, ale czasami było to, to była postać taka bardziej, nazwijmy to, no, przepraszam, nie astralna, tylko duchowa, tak to nazwijmy. Czyli wampir raczej był taką postacią ożywieńcem, o, który wstał nam z grobu i gdzieś tam chodzi i później do tego grobu wraca. Z kolei upiór był widziadłem, widmem. Często przedstawiany jako albo jakaś taka biała, straszliwa postać, ale bardzo często też i krwawa postać, często czerwona, często z czerwonymi łapskami. Więc jak widzicie, różnica między wampirem a upiorem już jest. Poza tym też kolejna rzecz. Wampir, żeby żył, przepraszam, żył, egzystował na świecie, no gdzieś tam musiał się pożywiać tą, tą ludzką krwią. Upiór z kolei był taką raczej postacią straszliwą, która mogła prowadzić oczywiście nawet do śmierci z przerażenia, ale nie było tego, yy, tego właśnie żywienia się krwią ludzką. Tutaj mamy, tutaj mamy zdecydowaną różnicę. Więc to jakby są dwa takie najbardziej demoniczne powały. No i później tam żeśmy z, z tymi wampirami sobie niestety coraz gorzej radzili, bo od Brama Stokera się zaczęło, no i na, przepraszam bardzo, tym zaćmieniu, czy tam zachmurzeniu, czy innym tym straszliwości skończyło, tak? I teraz mamy tego, jak on tam Edwarda. No. Dobrze. Są tu jacyś miłośnicy zaćmienia? Zmierzchu, sorry. Ja po prostu wypieram pewne rzeczy z, z, i dlatego to mówię.
Tak, wampiry nie błyszczą brokatem.
Proszę?
Wampiry nie błyszczą brokatem.
No właśnie o to chodzi. No, także. Moi drodzy, no ale dobrze, mamy te demony, o których sobie mówiliśmy, troszeczkę złe, od tego, od tego zacząłem, ale jest kupę demonów, przepraszam, stworów, ale no, już będę, żeby to tak jakby nie mieszać terminologii. Mamy kupę stworów czy też demonów, takich, które ludziom pomagały. Może troszeczkę o tym. Moi drodzy, to teraz ja spróbuję was troszeczkę popytać o takie rzeczy. Yy, na przykład, kto z was, jak wychodzi z domu, wychodzi, zamyka drzwi, coś sobie przypomniał, wraca i siada. Ale tak odważnie, odważnie, bo wiem, że połowa się nie przyznaje. Także ci, co się nie przyznają, połowa już tutaj się podniosła, połowa się nie przyznaje. Czyli dużo was jest. Ale po co? No po co pani to robi?
Żeby odgonić pecha.
No ale to co, że pani, przepraszam, przysiądzie, to pani odgoni pecha?
Tak mi się wydaje.
No właśnie, a tutaj gdzieś ktoś się zgłaszał?
Z tego samego powodu.
Wszyscy robicie to po to samo.
Bo mnie babcia zawsze tak robiła.
Babcia robiła, nie? Ale to powtarzamy jakby czynność w ogóle już nie wiedząc za bardzo po co, nie? No właśnie, po co my to robimy? Tak naprawdę odgonić pecha. Coś w tym jest, w tym, w tym odgonieniu pecha. A skąd, z czego to wynika? Otóż, moi drodzy, nasi przodkowie, zresztą my też, mieli w swoich chałupach, my w mieszkaniach, w domach, dobre, pomagają, dobre. Przepraszam, ja będę robił trochę dygresji, ale nie możemy mówić, że Słowianie, że demony czy też stwory są dobre albo niedobre. To z naszego punktu widzenia ludzkiego możemy powiedzieć, że jakiś byt jest nam pożyteczny, czyli dla nas dobry, albo jest niepożyteczny, czyli dla nas niedobry. Więc przyjmijmy to takie postrzeganie ludzkie. Więc mieliśmy te pożyteczne stwory w naszym domu. Domowiki. Słyszeliście o domowikach? Słyszeliście. Kargorusze? Pewnie nie słyszeliście. Tak koto, kotopodobne, takie latające, uskrzydlone stworaki, co, co, co latają po domu i pomagają. Kikimory. Kto słyszał o kikimorze? Jak wygląda kikimora?
Małe, brzydkie staruszki.
Świetnie. I to wcale nie jest wielki pająk, z którego, którą to kikimorę w ten sposób przedstawiał Sapkowski, tylko takie małe staruszki, które są czasami wredne, ale czasami i pomocne. I czasami one są jakby utożsamiane z partnerkami domowików, chociaż różnie to bywa, tak? No ale przyjmijmy, że mamy jeszcze te kikimory. Pokucie. Pokuć, czyli takie coś przypominające skrzata. No strasznie dużo tego niewidzialnego inwentarzu nasz przodek miał. Zresztą my też mamy, tylko musicie o to troszeczkę zadbać, żeby się uaktywnił. No więc my wychodzimy z tego domu, gdzieś tam już wiadomo, no, szykowaliśmy się do wyjścia i ten nasz inwentarz już wiedział, że my wychodzimy, nie? Przechodzimy sobie przez próg, pak, coś zapomnieliśmy, wchodzimy do domu i ten inwentarz się cieszy. Łapie nas tu za nogawki, tak? Cieszy się, przytula się do nas, że wrócił gospodarz domu. No myśmy tutaj coś wzięli i my ten cały inwentarz wynosimy z chałupy. Gdzieś tam, nie wiadomo gdzie na pole. I dlatego ten pech, bo jak my ten pomocny inwentarz wniesiemy, to się nagle robi niedobrze w naszym domu, nie? I to była poważna rzecz. My sobie to teraz robimy albo babcia, nie? Albo żeby pecha odgonić, albo z jakiegoś innego powodu. A to była bardzo poważna sprawa. Trzeba było przysiąść, żeby ten inwentarz sobie odszedł gdzieś tam do swojej roboty. No? I dlatego róbcie tak. Przysiądźcie czasami, żeby domowika na przykład z domu nie wynieść. Bo to jest naprawdę pomocny stwór. Dobrze, moi drodzy, a teraz rzecz kolejna.
No, w zasadzie w każdym miejscu na świecie naszych przodków gdzieś jakieś te stwory istniały. W chałupie to już sobie rozmawialiśmy, ale skoro wychodzimy z tej chałupy, no to wychodzimy, nie wiem, do lasu, na pole, zaraz gdzieś tam do rzeki albo do jeziora. Tak naprawdę każda ta dziedzina gdzieś tam była zaludniona, zasiedlona przez szereg, naprawdę szereg przeróżnych, yy, bardziej przyjaznych nam i mniej przyjaznych istot. I tak jeżeli idziemy do lasu na przykład, to kogo możemy tam spotkać? Leszego na przykład. Leszego, nie? Tutaj znowu bam, mamy Sapkowskiego, który tamtego Leszego nam gdzieś tu wkleił. Leszy jako strażnik lasu, ale oprócz tego właśnie. I tutaj często jako odrębne byty, często utożsamiane z Leszym. Na przykład taka postać jak Dobrochoczy. Tak? Dobrochoczy bardziej był takim niekoniecznie właśnie utożsamianym z Leszym, ale jednak postacią, która dbała o las i była raczej taką przyjazną postacią. Leszy miał za zadanie chronić las. Jak się pokłoniłeś Leszemu, złożyłeś mu odpowiednią ofiarę i byłeś grzeczny w lesie, no to okej. Jak nie, no to Leszy ci przetrzepał skórę i, i to czasami tak do ostateczności. Dobrochoczy raczej był taką postacią dobrą. No i z kolei ten Dobrochoczy akurat nam występuje w, bardziej w folklorze demonologii wschodnich Słowian. Ale Borowy na przykład w Borze, tak? Boruta. Znamy Borutę? Diabeł, nie? A guzik na diabeł. Boruta to był Borowy, czyli pan Boru. To późniejsze naleciałości zrobiły nam z Boruty diabła. Jeszcze na dodatek szlachcica. Nie wiadomo dlaczego. Tak samo Rokita. Nie Jan Maria, tylko no niektórzy już nie pamiętają Jana Marii pewnie i bardzo dobrze. W każdym razie Rokita to też nie jest diabełek śmieszny. Później został śmiesznym diabełkiem. Rokita jest w Rokicinie, tak? No, gdzieś tam koło jakichś tam bagnisk najczęściej, jakichś takich może troszeczkę zakrzaczonych ruczajów nam tam gdzieś królował i, i pilnował tego wszystkiego. Także wychodzimy właśnie do lasu i spotykamy takie demony, między innymi. Wychodzimy na pole i co tam możemy spotkać?
Południca.
Słusznie, południcę. Dobra. I teraz ta południca, no to taka dziwna dosyć historia. Nie wiem dlaczego z sierpem akurat. Pewnie dlatego, że gdzieś tam w pewnym momencie trzeba było ten sierp dać. I może to troszeczkę nawiązuje do sytuacji, skąd ta południca się brała. No bo skąd ta południca się wzięła tak na dobrą sprawę? Wiemy?
Dzień dobry.
Słusznie. Słusznie. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Zakaz był, znaczy zakaz był, no, nie żeło się zboża w największe południe, bo można było być porażonym czymś. No nie wiadomo było wtedy czymś, bo, czym, bo, bo przecież nasi przodkowie no, nie wiedzieli, że akurat to jest udar, tylko po prostu no, wychodzili w południe, troszeczkę za bardzo przygrzało, można było zemdleć, a to był atak południcy. Tak sobie tłumaczyliśmy, czy też tłumaczyli nasi przodkowie dawno temu, bo sobie tłumaczyli wszelkie zjawiska, których nie rozumieli, często interwencją boską albo demoniczną właśnie. Więc ta południca, później gdzieś tam uzbrojona w sierp, troszeczkę potrafiła przetrzepać skórę, prawda? Ale były też y, jakieś tam pomniejsze demony, które, które gdzieś tam nam pomagały. I na przykład takim dosyć ciekawym zjawiskiem jest sporyż, tak? Demon, a jednocześnie choroba, choroba yy, zboża. Z tego co pamiętam, to nawet ten sporyż kiedyś się dodawało do potraw, dopóki ludzie nie odkryli, że jest to trucizna. Ale rzeczywiście to było coś, co miało jakby przy, przydać powodzenia, przydać szczęścia w obejściu. Ale jak widzicie, gdzieś tam też i nasi przodkowie udemonili tegoż sporysza, który to miał tak naprawdę na początku taką funkcję przyjazną i pomagającą, pomagającą w polu. Także znowu widzicie, mamy i te demony, przed którymi trzeba było troszeczkę, czy też stwory troszeczkę się mm, uchronić, i także te, które gdzieś tam były, były pomocne. No i dobra, byliśmy w lesie, przeszliśmy przez pole, dojdziemy jeszcze do rzeki. No, a tam jest różnie, tak? Są wiry, no więc w te wiry mogą nas wciągnąć wodniki, utopce, wodjanoje znowu, jakby nazewnictwo z, ze wschodu bardziej, które jakby to, to, to są te, te same byty, czy też podobne byty, ale, ale, ale o różnych nazwach. Yy, także mamy taką, te, takie historie. A ponieważ no, ta woda to była zawsze taka troszeczkę tajemnicza, no bo las możemy przejść i jakoś tam poznać, na polu mniej więcej wiemy, a ten wodny świat był zawsze, zresztą dla nas nadal jest, taki nie do końca zbadany, odgadniony. No to mieliśmy jeszcze bardzo ciekawe skojarzenia, czy też nasi, nasi przodkowie z tą, z tą właśnie wodą, że grasują tam dosyć ciekawe istoty, często ponętne istoty, często złudnie ponętne, boginki, brzeginki, rusałki, które z jednej strony fajnie było pooglądać, szczególnie jak tańcowały, bo tańcowały na kolacji najczęściej.
Ale też były bardzo niebezpieczne, bo tak tańcowały, że albo załaskotały na śmierć, albo wciągnęły w topiel. Więc jak widzicie, znowu na naszego przodka albo czyhały duże pokusy, które się mogły bardzo niebezpiecznie skończyć, albo no, może jeszcze jakieś takie, które tak jak wodnika, gdybyśmy przebłagali, to może da nam plon w postaci ryb. I dlatego często znajduje się nadal ofiary składane do wody. Na przykład konia, zwierzęta. Często gdzieś tam archeologowie, archeolodzy wydłubują z, z dna jezior właśnie takie ofiary na przebłaganie wodnych stworzeń. Dobrze, moi drodzy, jeszcze troszeczkę sobie wróćmy do tej historii, dlaczego robimy pewne rzeczy, a nawet nie, nie wiemy dlaczego. Jeżeli by tu stała drabina, to no, powiedzmy tutaj jest drabina, to co ja powinienem zrobić? Ominąć, nie? Ale po co? Czemu, czemu ja się mam jeszcze fatygować te kilka kroków? Po co my to robimy? Cegła nie spadnie, nie? Tu drabina z drewna. Ano, moi drodzy, dlatego, że jak ja tak wychodzę z przyjaznego mi domu, to ja wchodzę w zupełnie inny rejon. Tak? Tutaj jestem u siebie bezpiecznie, tam to ja nie wiem, gdzie ja jestem. Tak? I serio nie wiem, bo ja tam nigdy nie byłem, także nie wiem, czy mnie ktoś zaraz nie ochrzani na przykład, nie? A nasz przodek, jak wychodził z domu, to też zostawiał ten bezpieczny azyl swój, no i nie wiedział, co się może wydarzyć. Bo na polu wiemy, co go mogło spotkać, w lesie, przy wodzie. Też już wiemy. No i teraz tak, mamy tutaj, nie wiem, obojętnie co. O, powiedzmy tak, tutaj to, to, to. Co to może być?
Przejście.
Przejście. Przejście. A jakby się okazało, że za tą drabiną jest przejście zupełnie gdzieś indziej, niż to się wydaje? No. I się znajdziemy na przykład tutaj i ochroniarz mnie ochrzani, a nasz przodek się nagle znajdzie gdzieś, gdzie zupełnie nie chciałby być, gdzie go jakieś siły absolutnie demoniczne, a nawet boskie mogą pokarać, więc lepiej było ominąć. Nie? Tak samo jak się ominęło czerwonego, tego czerwonego, przepraszam, kota czarnego, który był gdzieś tam zawsze kojarzony z jakimiś takimi siłami nie do końca znanymi, tak? Z jakimiś wiedźmami często. Ta wiedźma to też jest ciekawy przykład, bo od czego ona pochodzi?
Od kobiety, która ma wiedzę.
Dokładnie, tak.
Wiedząca.
Od wiedzącej. I teraz mamy naszego przodka, który ma podwójny kłopot. Nie dość, że wie, to jeszcze baba.
O. I tak się trzeba było troszeczkę bać. No, bo nie wiadomo, co taka wiedząca, to nie, no tak, podwójnie źle. Podwójnie źle. Nie wiadomo, co taka może zrobić. A było wiele zielich, takich właśnie czarownic. Dalej są. No tutaj koło Lublina Serwinka, tak? No, skąd ona takie rzeczy wie? A wtedy to by gdzieś musiała tam na obrzeżach wioski. Oczywiście wszyscy by jej nienawidzili i wszyscy by do niej przychodzili, żeby pomagała i leczyła. No, no i stąd taka właśnie wiedźma wiedząca, która miała dużą wiedzę, w jakby połączeniu z pewnym bytem boskim, czyli babą Jęgą, która gdzieś tam była najczęściej w jakichś podmokłych terenach i rządziła tymi, tymi takimi mało dostępnymi yy, miejscami dla naszych przodków. Co się nam pojawiło? Baba Jaga. Baba Jaga. No i stąd Baba Jaga. Jakby z tego połączenia właśnie z jednej strony takiego jakby archetypu wiedzącej kobiety i, i, i lekarki z takim właśnie demonicznym bytem żeńskim. Także jak widzicie, dużo mamy tego. Zresztą jakby zacząć wymieniać, to można rzeczywiście całą listę zrobić i ach, jeszcze mamy powietrze. No, w powietrzu też się bardzo dużo działo. No. Wszędzie tutaj na ziemi, no to i w powietrzu też. No to mamy, mamy chmurników łamane przez planetników na przykład, tak, którzy tam nam chmury przyciągają po niebie. Yy, smoki tutaj były gdzieś powiedziane. No to mamy smoki, które nam chcą zalać naszą ziemię, a z nimi walczą, walczą żmijowie. Tak? Jedna, yy, jedne byty gdzieś tam od Welesa, drugie byty od Peruna. I wieczna walka, czyli te burze wszystkie, które mamy, plus jeszcze Perun yy, grzmotami wali. I tak sobie nasi słowiańscy przodkowie tłumaczyli, co się dzieje. Nadchodzi nawałnica i mamy, co się dzieje. No, no, my już wiemy, co się dzieje. Nasi przodkowie myśleli, że po prostu się dzieje walka tam gdzieś na górze. Więc yy, tak to, tak to, moi drodzy, wyglądało. Wszędzie, gdzieś tam, gdzie nasz przodek wyszedł, mógł natknąć się na byt dobry, czy też pożyteczny dla niego, czy też przyjazny mu, albo na byt absolutnie, absolutnie nieprzyjazny. Dobrze, moi drodzy, zostało tutaj chyba pięć minut, także ja mam prośbę teraz o jakieś jeszcze ewentualnie pytania, czy też komentarze, zagadnienia, przepraszam, bo to właśnie miało mnie tu nie być, więc dlatego jeszcze suro jest. Dobra, słucham. Jeżeli by były jakieś pytania, to, to bardzo chętnie. Mam nadzieję, że jakoś tak bardzo skrótowo przedstawiwszy wam te, te demony słowiańskie, czy też stwory słowiańskie, Nie, nie zanudziłem wszystkich tych, co liczyli na japońską Godzillę. Czy są jakieś pytania, chciałem zapytać? Nie ma. Troszeczkę rozwinę to wszystko, tak jak powiedziałem, na yy, prelekcji jutro, chyba o czternastej, co nam zostało z wiary naszych przodków. Także jeżeli będziecie chcieli, to zapraszam. Jeżeli będziecie chcieli porozmawiać, to zapraszam na stoisko C szesnaście, tam jestem na stoisku Uniwersum Powiernika i Planeta Czytelnika. Uniwersum Powiernika, bo sam napisałem, to jest seria pięciu na razie książek, bo wiosną będzie szósta. Więc jeszcze pa, pa, pam, reklama, kupujcie moje książki. Słowiańska fantastyka w stylu urban fantasy słowiańskie, historia człowieka, który nagle zaczyna komunikować się z bogami słowiańskimi i demonami, widzi je. No, czyli dokładnie to tak jak ja i to, co wam powiedziałem. Także moi drodzy, jak nie ma pytań, to bardzo wam dziękuję. Cieszę się, że mogłem zastąpić i do zobaczenia.